Płomienne serce Yordla nigdy nie przygasa. Ja nie potrafię się bać. Tylko patrzcie! W imię Bandle City zrobiłem dziś przynajmniej sześć a wykonalnych rzeczy. Ostrożność pozostawię ostrożnialskim. Przekroczę wszelkie granice. A tobie wydaje się, że kim jestem? Już się do tego zabieram. Kolejne wyzwanie na mej liście wyzwań. Przeszkody? Szykujcie się na unicestwienie! Aktywować tryb dostarczania supergalaktycznego bólu. Gdy pojawia się mrok, przewiercam się przez niego bez większych problemów. Przewiercimy się przez niebo i obijemy gwiazdy! Poczuj mój gniew na własnej skórze i twarzy! To ja jestem tu górą. Aaaa! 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 Sa! He! Hua! Ha! Zawsze do ciebie wrócę, Tristana. Czas na nasze fajerwerki, maleńka. Tryb przemieszczenia międzyprzestrzennego. Ratunkowa mega umiejętność rozerwania czasoprzestrzeni. Niespodziewane przybycie zaginające rzeczywistość. Międzywymiarowa teleportacja. I co teraz o mnie sądzisz, Tristana? Oto na co stać, Yordle! <laughs> Wszystkie skale wspaniałości wielokrotnie zamknięte. Styl i stal. Cały ja. Nie mogę przestać, nie chcę przestać. Ulepszony, usprawniony, uradowany. A niech mnie przewrócą, i tak zaraz wstanę. Każdy może na mnie liczyć. No to rozgrzewka i do boju! Dobry ze mnie chłop? Raczej najlepszy! Wszystko, czego mi potrzeba, to nadzieja i ogromny metalowy kostium. Napędza mnie duch walki. Zerknijmy na niebo. Pokażę im, na co stać Yordle. Bohater nigdy nie umiera. Odradza się jako legenda. Hua! He! Hua!
Niepokonany ogniopluj! Płomienna dusza Jordlu Apokalipsy! Miotacz ogni zagłady! Niczym Jordl z popiołów!